Witam serdecznie. Środek tygodnia, wojna Uprising przeciwko Wojny Imperii. To jest rosyjski sojusz. Jesteśmy już, przekroczyliśmy tą połowę, półmetek, także ja mam 6 flag do użycia, więc po prostu zacznę atakować. Tutaj widzę, że moi koledzy z sojuszu sobie bardzo dobrze poradzili do tej pory. Ile mamy jeszcze? 68 flag nam zostało. Mamy 4000, prawie 4600 punktów. Oni cały czas atakują. Nasi przeciwnicy mają ile? 145 flag, ale chyba im trochę gorzej idzie. Mają, jakie oni mają? Tanki, niebieskie mają tanki, czyli tak bardzo standardowo. Także zacznę uderzać. Nie wiem, czy zostały mi jeszcze jakieś... Nie ma żadnych wskrzeszaczy. Okej. No to po prostu zacznę uderzać, cokolwiek tam jest. Co tu mamy? Czerwone. Może wezmę czerwone i zielone. Zielone. Czerwone bym wzięła to. Może tego pana i może tą panią. Zmienimy tylko broń. Alright. No, to jest dosyć, dosyć ładna ilość zielonych klocków. O, okej. Nie powinno tutaj być problemu, chyba że mi wszystko wyschnie z jakiegoś powodu, ale raczej nie. O, okej. <laughs> Alright. Cool. Następny, kto jest tutaj? Tu wezmę zielone i niebieskie.
Wezmę tego pana też. I zielone. Wezmę, gdzie jest mój Wyatt? Tu jest mój Wyatt. Może wezmę Minamoto. Przyspieszę ich i tu zmienię jeszcze tutaj. Tak mu dam, ok. Ok, praktycznie nie ma żadnego niebieskiego. Jest zielony, to zielony ściągnę. O, teraz się coś pokazało. Ale wciąż niewystarczająca ilość. Potrzebuję więcej niebieskich, żeby mi się coś naładowało tutaj. Ok. Bum, bum, bum. Ojej. Ojej, ok. A, dobrze, jak już mi się odpalił drogi lekarz, to już jest ok. A, usuniemy tego pana, żeby mi tu już się nie plątał. Teraz się muszę trochę podbudować tu. Wciąż klocki ciężko idą. Teraz tak, odpali mi się za chwilę atak artyleryjski, więc może powstrzymam się z Aną. Tu może coś fioletowego wpadnie. Nie. Ok. Dobrze, uderzę na tych, co mają więcej zdrowia. O, pięknie. Dobra. Okej. Z tym jest koniec. Następny. Och, same takie maluchy mi zostały tutaj. Tutaj też może zielony i niebieski.
Wezmę tego pana. Niebieski, to mi tu zostało. I zielony. Gdzie jest mój tutaj Wyatt? Ok. Oh dear. Ok, to jest bardzo niedobra plansza. No jak już się samo przemienia, to już jest bardzo niedobrze. Oj, oj, oj. Oh dear. Oh dear. Dobrze, chociaż ten środek. Dobra, nie ma pana. Cool. Tak, kogoś chyba stracę. Przynajmniej jedną kartę stracę. Tym kogo. Okej, to tutaj się dużo szczęścia było. <laughs> Alright, okej. Poczekam z panterą. Niech odpali ta Jocasta. Dobrze, teraz ją zaatakuję. Dobrze, i po niej teraz panią. Okej, mogłam w sumie ruszyć mojego Wyatta. No, trochę za późno. Teraz zamrozi mi? Nie zamrozi mi tej. Cool. O, to jest ucieszona, dobrze. Teraz tak, kogo? Dobra, spróbuję tam tą usunę. Teraz tego pana spróbujemy usunąć. Ok. Dobra, następny.
Och, samych takich maluchów naprawdę zostało tutaj. Ale alright, czyli tutaj zaraz, co ja tutaj mam? Niebieskie już sobie zużyłam, to może żółtych wezmę teraz. Zielonych i żółtych. Pika. Giselle i zielony Wyatt znowuż. Okej, nie odwrotnie. Okej. No to jest tak zwane upsi. O, powinno Coyote załatwić. Wyatt dostał trochę mocno. Okej, nie szkodzi. Dobrze, dwie flagi zostały. Co tutaj jest? Czerwone albo niebieskie. Okej, zielone, zielone, czerwone. Okej, wezmę sobie tą blondypasa wezmę. Zielony, muszę jeszcze jednego lekarza, to jest tak. Alright.
No jakieś tutaj mi uniki mi robi. <laughs> A dobrze, to niech sobie robi, bo już się pozbyłam ich lekarza. Dużo nie nazrabiają już teraz. Blunderbussa mi zniszczyli. No ten po prostu jak baletnica. <laughs> Maverick. Alright. I ostatni. Co my tu mamy? Fioletowe, zielone i fioletowe. Fioletowe. Tutaj panią weźmiemy. Zielonego lekarza. To jest ok. Alright. No, Lilian się szybko pozbierała. Szybko się naładowała. Może teraz pójdzie tak. Okej. Dobra, muszę poczekać teraz, dlatego że mi się odpali atak, więc nie ma sensu leczyć przed atakiem, tylko muszę poczekać, także muszę przyjąć na siebie to, co mi Stinger dołoży, kogo mi usunie. Okej, dobrze.
Ok, oksa straciłam. Ale tu powinno teraz major, burmistrz. O, świetnie. Burmistrz mi zadziałała. Tam ci się sami uderzą. Że skupię się na tej stronie. Ok. O, come on, no. No dobrze, został mi tylko lekarz. Się podleczy niestety, zanim go uderzę. Taratam. Come on, major. Okej, no więc to było stosunkowo proste, dlatego że dostałam tych słabszych graczy. Nie było tutaj żadnych wskrzeszaczy w tych drużynach, przeciwko którym grałam. Także te pojedynki są zawsze stosunkowo łatwiejsze, chyba że się plansze bardzo źle ułożą. Okej, no mam nadzieję, że moim kolegom pójdzie równie dobrze i będą efektywni i nie wiem, może ktoś chce zobaczyć, jak wyglądają nasze ataki. Mam nadzieję, że Wasze wojny pójdą też bardzo dobrze. Życzę Wam powodzenia i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!